Witam, tutaj Dom Warszawa. To jest drugi odcinek poświęcony marketingu sieciowym. Jeżeli ktoś pierwszego nie słyszał, to serdecznie zapraszam. Więc przechodzimy do rzeczy. W marketingu sieciowym zauważyłem taką tendencję, że jakiś biznes osiąga wielki sukces, to powstaje podobny biznes tylko w marketingu sieciowym. Teraz podam kilka przykładów. Oczywiście wielki sukces odniósł Facebook, z którego korzystamy na co dzień i tak dalej. Natomiast powstał podobny projekt o nazwie FutureNet. Osoby, które nie znają tematu, zapraszam do lektury. Można sobie dużo wiadomości znaleźć w internecie na ten temat. Natomiast FutureNet miał być lepszą wersją od Facebooka, ponieważ FutureNet miał się dzielić zyskiem, tak? Jak to się skończyło, można sobie poczytać. Nie będę tutaj rozwijał tematu, jak te firmy działały, ile proponowały i tak dalej. Chciałbym tylko pokazać, że jeżeli jest jakaś moda na coś, no to powstaje jakiś biznes tylko oparty o podobny biznes, tylko oparty o marketing sieciowy. Kolejnym przykładem oczywiście był Bitcoin, tak, który odniósł wielki sukces i tym razem powstał podobny projekt o nazwie dascoin. Oczywiście dascoin miał w sobie marketing sieciowy. Na ten temat też można sobie poczytać dużo w internecie. Jak dascoin skończył, można sobie znaleźć, tak, Bitcoin dalej jest, działa, więc widzicie, że jest moda na Bitcoina, powstaje biznes podobny do Bitcoina, tylko oczywiście wpleciony jest marketing sieciowy. Kolejną modą było oczywiście posiadanie koparek, tak, ponieważ osoby kiedyś, które kopały Bitcoina, zatrzymały dużą ilość, zarobiły dużo pieniędzy. Później była też moda na kopanie innych kryptowalut, altcoinów i też szybko koparki się zwracały, więc powstały oczywiście firmy oczywiście z planem marketingowym i kojarzę takie firmy jak bitclub Network czy Mining Express. Oczywiście można sobie poczytać na ten temat, tak jak mówiłem, nie będę się rozwijał. Natomiast firmy te już nie działają, tak? Kopanie kryptowalut już jest, jakby to powiedzieć, kto ma tańszy prąd, wygrywa, tak? Więc jak wiecie, jeżeli prąd idzie do góry, to opłacalność kopania już nie jest opłacalna, więc ten biznes jest już bardzo, bardzo, bardzo trudny do prowadzenia i to nie jest dla amatorów. Więc nie mam pojęcia, czy to są piramidy finansowe, to nie należy do mnie. Natomiast chcę Wam pokazać, że na siłę jest wprowadzany marketing sieciowy do takich biznesów i one później upadają. Nie wiem, czy to jest przypadek, czy firmy źle liczą i tak dalej. Nie mi to oceniać, tak?
Natomiast chcę Ci przekazać, że w momencie, kiedy firmy mocno działały, to również marketerzy mieli pełno filmików, natomiast kiedy firmy zaczęły mieć problemy, tak, że nie są wypłacalne, mają problemy, filmiki zostają skasowane przez tych marketerów i zaczynają promować nowy biznes. Najbardziej boli mnie to, że osoby promujące nie ponoszą żadnych konsekwencji, tak? Czyli na przykład jestem liderem, promuję na przykład FutureNet, FutureNet Pad, to promuję Dascoina, tak? Dascoin Pad, kasuję wszystkie filmiki, promuję bitclub Network, tak? bitclub Network Pad, kasuję filmiki i znów promuję coś innego. Oczywiście grono odbiorców, które zebrałem, to wie, gdzie działałem, natomiast wchodzi nowa osoba na rynek, która chce zainwestować i spotyka mnie, tak? I ta osoba nie wie, że działam we FutureNecie, w Dascoinie, w BitClubie, tylko widzi, że zarabiam tutaj dużo pieniędzy i tak dalej, się lansuję w tym internecie i widzi, że działam w nowym biznesie. I teraz, jeżeli statystycznie te biznesy, które promuję, padają, no to szansa na to, że kolejny biznes wypali, jest mała, tak? Albo ja wiem o tym, że to są piramidy, że prędzej czy później padną, tylko chodzi o to, żeby jak najszybciej wejść, no to dla mnie to jest bez sensu. To taki biznes robić, to dla mnie to mija się z celem. Problemem marketingu polega na tym, że on do wszystkiego nie pasuje, tak? To już mówiłem w pierwszym odcinku o marketingu sieciowym, można sobie wrócić, ale w szczególności do produktów finansowych, tak? Gdzie na siłę jest stworzony tylko po to, żeby firma miała wymówkę, że nie jest piramidą finansową, ponieważ jeżeli posiada produkt realny, czyli perfum lub w tym wypadku jakąś kryptowalutę, to ma potwierdzenie, że to jest produkt, tak? Natomiast jeżeli nie ma żadnego produktu, no to to jest ewidentnie piramida finansowa. Więc jeżeli materiał Ci się podobał, zostaw łapeczkę w górę, zostaw komentarz, podziel się swoją opinią. Zapraszam również do dyskusji i do zobaczenia do następnego odcinka, tak? I zostaw koniecznie subskrypcję, jeżeli podoba Ci się to, co robię.